Trochę też i właśnie urazami między innymi Piotrka Kozłowskiego. No jeszcze do tego dochodzą absencje młodzieżowców. No i niestety ten skład dzisiaj się musiał mocno, bym powiedział, przekształcić. To miało wpływ na początkową część meczu. Przestrzegałem zespół mocno przed tym, że jednak ten początek musimy wytrzymać. 15 minut, tak nawet w ławie sygnalizowałem, że 15 minut wytrzymamy, myślę, że będzie szansa na pokuszenie się o remis. No ale jak widać było, niestety nie wytrwaliśmy tego okresu i ten początek ustawił spotkanie. Wydaje mi się, że takim zasłużonym wynikiem byłoby 2-1, bo ta sytuacja, którą miał Paweł Januszewski w początkowej części meczu, musi być wykorzystana. Tutaj wydaje mi się, że troszeczkę zlekceważył tą sytuację. A wtedy byłaby szansa na tą końcówkę może bardziej z większą wiarą i może by się nam udało z tego trudnego terenu ten punkcik wywieźć, na czym nam bardzo zależało, bo po ostatniej takiej niesprawiedliwej trochę porażce z Mrągowem wydawało nam się, że jesteśmy w stanie tutaj powalczyć nawet w osłabionym składzie o remis. No ale niestety już potem Łomża kontrolowała spotkanie. Wydawało mi się, że starają się oszczędzać siły na następne spotkanie i w zasadzie no, nie zagroziliśmy im na tyle, żeby musieli bać się o wynik do ostatnich minut. Gratuluję trenerowi zwycięstwa. Postaramy się odrobić to w przyszłej rundzie. Chwileczkę. Nie mówię, nie to nie.
Cieszymy się, że udało nam się podtrzymać tutaj zwycięską passę po dobrym spotkaniu w Dąbrowie Białostockiej. Odnieśliśmy kolejne zwycięstwo. Chociaż trzeba przyznać, że to było bardzo trudne spotkanie, bo szybko żeśmy strzelili bramkę, prowadziliśmy 1-0, ale też, tak jak trener powiedział, goście mieli swoje sytuacje i dzisiaj bardzo dobra dyspozycja Rafała Rakowieckiego w bramce pomogła nam w tym, żeby ten wynik z tyłu był na 0. Mieliśmy swoje sytuacje jeszcze w pierwszej połowie, mieliśmy troszeczkę w drugiej. Cieszymy się z tego, że strzeliliśmy dwie bramki, nie straciliśmy żadnej, dopisujemy 3 oczka. No i muszę pochwalić zespół gości, bo przyjechali, grali otwartą piłkę, mieli 3 bardzo dobre sytuacje, nie wykorzystali tego, ale też troszeczkę nasz zespół został postraszony. Dlatego, tak jak mówię, cenne zwycięstwo, ważne punkty, wydaje mi się, że w pełni zasłużone, ale tak jak powiedziałem, przy dużym nakładzie sił z naszej strony i przy bardzo dobrej grze zespołu MKS Korsze.
Panie trenerze, skąd te zmiany, tak? Bo zszedł Kasprzyk, wszedł Laska, za chwilę, a pod koniec meczu znowu Mateusz zszedł.
Zmiany są zawsze po to, żeby dać jakiś tam bodziec. Mateusz wszedł po przerwie, dlatego że nie układało się wybitnie spotkanie Danielowi Kasprzykowi. Miał żółtą kartkę, baliśmy się o kartkę czerwoną, to jest młody chłopak. Troszeczkę tutaj doświadczenia mu zabrakło, bo ta kartka na pewno niepotrzebna, chociaż nie chciał tego zrobić. I tak jak mówię, lepiej chuchać na zimne niż potem grać w 10 i bronić tego wyniku, co zupełnie nam nie było potrzebne. Natomiast Mateusz, to, że Mateusz szedł w 86 minucie, o niczym nie świadczy. To akurat jest zmiana taktyczna troszeczkę taka, bo mieliśmy ten wynik, kontrolowaliśmy to wszystko. Cieszę się z tego, że rezerwowi, którzy weszli, ożywili jeszcze na te ostatnie minuty spotkanie i też stworzyli bardzo dobrą sytuację. Niestety troszeczkę niedokładne podanie do tyłu do Adriana Mleczka, a tak byłaby piękna bramka.
Tak, dziękuję.
Dziękuję.